Witam Was bardzo serdecznie, wszystkie kochane dusze. Mam nadzieję, że dla Was również ten okres zimowy jest bardzo ciekawy, że daje Wam wiele odpowiedzi, klaryfikuje, co tu się dzieje z nami czy ze światem, że macie ciekawe kontemplacje w związku z tym, ale też, że gdzieś powoli już czujecie, jak te aktywne energie wracają z powrotem, że nasze baterie się doładowały i mogą przejść do manifestacji, do ekspresji, do działania. Te ostatnie tygodnie były dla mnie bardzo intensywne i tak jak już wspominałam poprzednio, nie kreowałam, nie nagrywałam kolejnych odcinków w związku z tym. Wolałam zagłębić się w siebie, przetrawić dobrze pewne tematy, pouczyć się, zająć się w ogóle sobą. I rzeczywiście wyklarowało mi się sporo odnośnie tego, co mam tutaj przekazać Wam. Bo z jednej strony chciałam to zrobić w taki sposób, wiecie, krok po kroku. Z drugiej już gdzieś tam eksperymentowałam z pewnymi treściami, które uważam, że są, no są święte i chyba jednak nie każdy jeszcze rozumie, szczególnie na, na początku. I od tych może się na razie wstrzymam. A z drugiej strony, żebym rzeczywiście więcej mówiła o takich życiowych tematach, które niekoniecznie są nawet dobrze zrozumiane w tych kręgach tak zwanych duchowych. Niestety poziom manipulacji jest bardzo duży. Jeżeli gdzieś tylko polegamy na jakichś takich tam pogaduszkach tu czy tam i się nie edukujemy rzeczywiście w tym, o co tu chodzi, jeżeli nie praktykujemy tego sami, tego połączenia z naszym wyższym ja, z jednością, to też nie jesteśmy w stanie tego wychwycić. I na początku chciałabym podkreślić jeszcze raz to, że jestem na niezależnej ścieżce inicjacyjnej. Nie jestem związana z żadną grupą, czy to religijną, czy to jakąś doktryną, czy jeszcze inną jakąś tam stworzoną po drodze, ale czerpię wiedzę, czerpię wartości z wielu różnych źródeł. Staram się to połączyć, znaleźć te punkty wspólne, to co rezonuje ze mną jeszcze, z tym, co ja czuję w moim sercu i oczywiście pracując nad sobą samą. Do tego też zachęcam Was, żeby nie identyfikować się przez jakieś różne etykietki i różne połączenia z jakimiś grupami i też nie patrzeć w ten sposób na inne osoby, tylko rzeczywiście szukać tej esencji osoby, poczuć tą prawdziwą duszę, a nie wyrabiać sobie zdanie, bo ktoś powiedział to, czy jest związany z tą, czy z tamtą osobą. Każdy może się gdzieś mylić, ale to wcale nie musi o nas świadczyć jakoś. Może się zdarzyć, że ktoś mówi w nerwach, że ktoś mówi z agresją, ale bardzo wartościowe rzeczy, coś, co jest dla nas konieczne też do zrozumienia i też filtrujemy dzięki temu tą informację. Nie bierzemy tych emocji, tylko bierzemy tą wiedzę, którą przekazuje osoba. I odwrotnie, może być tak, że ktoś no niekoniecznie gada jakoś z sensem, Ale płynie od niego tak cudowna energia, uspokajająca, taka ciepła, właśnie z miłością, że my też tym możemy się naładować, że możemy zaczerpnąć tego uczucia. Dzięki temu my też uczymy się <laughs> czuć to w sobie. Także moja nadrzędna prośba jest taka, żebyśmy umieli skupić naszą uwagę, naszą świadomość na tym, co jest rzeczywiście wartościowe i z tego czerpać. Tym się ładować, tego się uczyć, a to, co nam nie pasuje do układanki, traktować analitycznie, na chłodno. Okej, gdzieś tam może być coś tam inaczej. Kiedyś nam pojawiają się też odpowiedzi, dlaczego w ten sposób, a nie inny, ale wokół tego nie musimy się emocjonować, nie musimy udowadniać jakiejś racji, gryźć się o to. Nie na tym to w ogóle polega. Nie na tym. I w tym na pewno nie znajdziemy naszej ewolucji i naszego rozwoju. Jeśli będziemy się tak rozdrabniać na te szczegóły i tak emocjonować przy tym i próbować tych, te racje nasze udowadniać, to jest ego. To jest ego, które gdzieś tam <laughs> przemawia jeszcze i to nie jest z naszej wyższej świadomości. No dobra, będziemy jeszcze o tym rozmawiać. Ja dzisiaj chciałabym przejść do takiego bardzo trudnego tematu. Zresztą mam kilka takich trudniejszych tematów na tapecie do przerobienia. I tym pierwszym tematem będzie wampir energetyczny. Kilkukrotnie zdarzyło mi się już, że ktoś mnie pytał o wampiry energetyczne, czy rzeczywiście istnieją wampiry energetyczne, no bo mają czasem takie poczucie, jakby ktoś ssał um, energię z nich. Poza tym, czy to w ogóle są takie realne istoty, czy w sensie wyglądają jak te wampiry z różnych opowieści, czy to mogą być po prostu ludzie, na czym to w ogóle polega. No i jak oczywiście możemy się ustrzec przed takimi ym, atakami, powiedzmy, wampirów. Jeśli chodzi o samą istotę wampira, takiego <laughs> w cudzysłowie Roberta Pattinsona ze Zmierzchu, czy jak tam się ten, ta seria nazywała, to powiem tak. Ja osobiście takiego wampira, wampira, który miałby dziabać mnie w szyję, nie spotkałam, co nie oznacza, że nie istnieje taki typ istoty. W końcu skądś taka historia też się wzięła i jest to, myślę, bardzo wysoko prawdopodobne, że też takie istoty istnieją, tylko po prostu my ich nie widzimy, może się gdzieś tam ukrywają. Ale myślę, że generalnie dojście do tego, czy istnieją, czy nie istnieją, nie ma większego znaczenia. Co bardziej powinniśmy się skupić na esencji, o co w tym wszystkim chodzi. A o co chodzi? No właśnie, jaka jest y, główna cecha wampira? Po pierwsze to, że ssie od kogoś, zabiera, jest nastawiony na branie.
Takie podejście mają generalnie pasożyty, czyli istoty, które nie są w stanie żyć same z siebie, nie mają energii życiowej samej w sobie, one potrzebują wziąć od kogoś, żeby mieć same. Jeżeli istota potrzebuje energii od kogoś innego, żeby sama mogła żyć, oznacza to, że ta istota nie jest połączona z boską energią jedności. I tutaj dałabym duży wykrzyknik. Skoro już wiemy, że istnieje rzeczywistość boska, ta prawdziwa, i druga nieudana kopia, Matrix, czy jakkolwiek sobie to nie nazwiemy, to od razu powinno nam się pojawić tutaj taki <laughs> znak zapytania, z drugiej strony właśnie ten wykrzyknik. W takim razie takie istoty nie pochodzą z boskiej kreacji. One są wykreowane przez te istoty, które są oddalone od Boga, od jedności i nie rozumieją, jak my wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni. Kiedy to rozumiemy, to wtedy nie mamy takich instynktów, żeby czerpać od kogoś, żeby żywić się kimś innym. To, do czego dążymy, to są wszelkie interakcje w symbiozie, te win-win sytuacje. Zauważcie, że one są jak najbardziej możliwe i natura nam to niejednokrotnie też pokazuje. Podobną sytuację mamy też, jeśli chodzi o nasz własny organizm, nasz system. Mamy w nim różne też istoty, mamy różne systemy, różne komórki i naturalnie one żyją ze sobą w symbiozie. One się uzupełniają, każda ma jakąś swoją funkcję. A potem wpadają pewne zewnętrzne różne czynniki, różne energie, na przykład w naszym powżywieniu, przeróżne toksyny, zauważcie, i w tym też różne pasożyty, które nie pasują do tego systemu, które wykorzystują pozostałe inne zdrowe komórki, żeby same mogły przetrwać. I wtedy zaczynamy chorować. I generalnie krok po kroku dochodzi do destrukcji organizmu, do destrukcji naszego ciała energetycznego również. To nie jest symbioza, to nie jest naturalne, boskie podejście. I tak, oczywiście mamy pewne cykle i mamy pewny, pewien cykl życia naszego tutaj, który jest też częścią jakiegoś większego cyklu ewolucji naszej, ale zauważmy, że to nie jest, te, te pasożyty nie są częścią naturalnego takiego procesu. Kiedy rodzimy się, potem przechodzimy przez okres, kiedy dojrzewamy, rozwijamy się, aż w końcu umieramy. Ale jeżeli umieramy naturalnie, żeby przejść do kolejnego poziomu, no to jest wtedy okej. Ale jeżeli umieramy w związku z tym, że ktoś z nas wyssał to życie, bo jakieś inne istoty dokonały tej destrukcji naszego ciała, no to nie jest część boskiego stworzenia. I to musimy rozróżniać. Więc wampiry energetyczne będą właśnie takimi pasożytami, które mogą, możemy powiedzieć sobie, mają formę bardziej taką tutaj zwizualizowaną ludzką albo podobną ludzkiej i nastawione są na czerpanie tej energii od nas. Jeżeli uwzględnimy w naszej definicji to, że wampir to jest istota, która jest nastawiona na czerpanie energii, tutaj w tym temacie wampirów energetycznych, energii od innych istot, to zauważmy, że prawie każdy mógłby podpaść pod tę definicję w jakimś aspekcie swojego życia. W związku z tym zachęcam na samym początku, żeby zreflektować się nad tym, czy czasem wchodząc w różne interakcje z innymi ludźmi, nie mamy nastawienia pod tytułem co ja z tego będę miał, co ja z tego dostanę, co ja mogę wziąć, jak ja na tym skorzystam. To jest efekt całego programowania, bo jakby nie patrzeć, te programy matrixowe zostały stworzone przez istoty właśnie takie pasożytnicze. One nie są w stanie istnieć bez naszej energii. I stąd się pojawia też ten motyw baterii, człowieka baterii, który zasila Matrix. Bo my dostęp do tej energii życiowej posiadamy, bez względu na to, czy jesteśmy tego świadomi, czy nie. I w ogóle jesteśmy w stanie generować bardzo dużo energii. Możemy też generować bardzo dużo tej negatywnej energii, którą te istoty też się żywią. To jest w końcu energia. Ona może mieć bardzo dużą siłę, mimo że jest destrukcyjna, mimo że jest nieharmoniczna. No ale zawsze to jest energia. I uwzględniając to, że to programowanie działa tak już od dobrych wieków, a już w ostatnim czasie, kiedy mamy wszyscy dostęp do tych samych mediów przez internet, to naprawdę to mm, maglowanie nam mózgu, pranie nam mózgów doszło do bardzo mm, dużego poziomu, do tego stopnia, że ludzie zaczęli wierzyć, że nasza natura jest pasożytnicza, że to jest nasza natura jak takiego wampira, że tacy są wszyscy ludzie i że to jest normalne. A to nie jest normalne i to nie jest naturalne dla nas. Człowiek jest istotą kochającą, jest istotą wolności, jest istotą żyjącą w symbiozie, w harmonii. Natomiast to programowanie pochodzące z przeróżnych instytucji, z przeróżnych mediów, od różnych rządów, nierządów, z całego otoczenia biznesowego. Z każdej strony zostaliśmy zbombardowani przeświadczeniem, że jesteśmy pasożytami i że w ten sposób powinniśmy do życia podchodzić. W ogóle gdzieś tam na ścieżce naszej tak, odkrywania tego, co się dzieje i co jest prawdą, co nie jest prawdą, możemy dojść do tego punktu kulminacyjnego. Wszystko generalnie jest odwrotnie. Wszystko jest totalnie postawione do góry nogami. To był zresztą też motyw właśnie w ostatnim tygodniu, kiedy kontemplowałam sobie ze znajomym. I to nasze podejście jest właśnie też odzwierciedleniem jednego z tych aspektów naszego życia, które zostało obrócone do góry nogami. Także pierwsza moja taka mm, prośba do Was. Oczywiście każdy robi jak, jak chce, jak uważa. Ja zakładam, że pierwsze, co powinniśmy zrobić, to jest zreflektować się nad sobą samym. Nie wytykanie innym, nie doszukiwanie się u innych, czego to oni dla mnie nie robią, jak źli nie są dla mnie. Nie, nie. Najpierw ja sama. Czy ja czasem nie mam takich pobudek egoistycznych wobec innych ludzi?
Czy czasem nie mam jakiejś kalkulacji? Czy moją pierwszą myślą jest to, co ja z tego będę miała, czy to, co ja mogę zaoferować tej osobie? No i właśnie tu pojawia się ten temat rozwiązania. Co mam z tym zrobić, kiedy zorientuję się, że moje nastawienie było na to, co ja mogę zabrać, co ja z tego dostanę. Obracamy wtedy nasze myśli na to, co ja mogę dać, co ja mogę zaoferować, co ja mogę przekazać, jakie mam umiejętności, które przydadzą się tej osobie. Czy jest coś, co mogłabym polecić tej osobie? Może jakaś książka, może jakiś film. Jeżeli nawet sama, sama z siebie nie mogę czegoś powiedzieć, niekoniecznie zawsze musimy coś mądrego wymyśleć, żeby komuś przekazać i pomóc. Czasem wystarczy naprowadzić na właśnie jakiś, jakąś ciekawą inspirację. Albo wystarczy o coś zapytać. Można wręcz zapytać wprost, czy mogę Ci jakoś pomóc. Kiedy zaczniemy się na tym łapać, to zauważcie, że wchodzimy właśnie w te wibracje dawania z serca, dawania z tej bezwarunkowości, bezwarunkowa życzliwość, nazwijmy to tak. Jeżeli ktoś tam nie rezonuje z tą miłością, bo zbyt wysoce brzmi, ale nawet ta bezwarunkowa życzliwość. Po prostu. Dzięki temu po pierwsze oddalamy się już od wibracji wampirów, ale po drugie też przybliżamy się do wibracji bezwarunkowej, do, do tej bezwarunkowej miłości, tak, do jedności, czyli do prawdy, do naszego źródła, do esencji, do energii boskiej. Kiedy przejdziemy ten etap, kiedy zreflektujemy się nad sobą samym i czy my czasem nie emanujemy tego typu energią, pamiętajmy, że tutaj działa prawo tego lustra. Wszystko, czym emanujemy na zewnątrz, też do nas wraca. Niekoniecznie to się stanie z dnia na dzień, potrzeba trochę czasu na tą krystalizację, ale powinniśmy zauważyć zmianę wokół nas. Więc tak naprawdę jest to też rozwiązanie na wszelkie objawy takich wampirów energetycznych, które potencjalnie pojawiają się w naszym otoczeniu. One już po prostu nie będą z nami rezonowały i nasze otoczenie będzie się z nich oczyszczało. Co nie oznacza, że w ogóle nie będzie ich i w ogóle nie będziemy dostrzegać tego, tego typu zachowań. Pamiętajmy, że mamy gdzieś tam też do czynienia w ogóle z kilkoma timeline'ami, które się tutaj przewijają, więc również te negatywne rzeczy mogą się nadal pokazywać nam, co nie oznacza, że w ogóle musimy je jakby wspierać, na pewno nie, ale że musimy na nie jakoś reagować, czy dawać się wplątywać właśnie w te interakcje. I tu co przychodzi mi na myśl, to też ten filmik, który na-, nagrałam wcześniej odnośnie dawania bezwarunkowego versus dawania bezgranicznego. Jeżeli czujemy, że ktoś ssie od nas energię i nie ma zamiaru jej wymienić, nie ma takiego poczucia, że chciałby nam jakoś też pomóc, że cała ta wymiana jest taka jednostronna, właściwie ciężko nazwać to wymianą energii wtedy, to my też możemy powiedzieć stop, a wręcz powinniśmy, bo powinniśmy też zachować szacunek do naszej własnej energii. Szczególnie jeżeli operujemy w dualistycznych energiach. W dualistycznych, to znaczy ograniczonych zasobach, których nie mamy nieograniczonych. Mamy natomiast nieograniczoną, bezwarunkową miłość. Możemy Nadal podzielić się bezwarunkową miłością, którą czerpiemy z nieograniczonego potencjału, ale też możemy oczyścić, odciąć się od tego typu interakcji. Mając na względzie to, że nie chcemy dokarmiać tego typu energii. Szczególnie jeżeli ktoś wykorzystuje tę energię, żeby szkodzić innym. Najczęściej jest to też powiązane ze sobą, że te wampiry energetyczne działają na swoją korzyść, nie zwracając uwagi na to, że komuś innemu szkodzą. To nie jest symbioza, to nie są ener- to nie są wymiany energii, które my chcemy wspierać. Więc jeżeli coś takiego zachodzi, to tym bardziej powinniśmy to odciąć i nie dokarmiać naszą energią. Nie bez powodu mówi się, że w trakcie naszego przebudzenia i gdzieś tam wchodzenia na wyższe wibracje oczyszcza się nasze spektrum energetyczne też jeśli chodzi o znajomości. Osoby, które nie pasują, które właśnie działają pasożytniczo, kiedy my się przebudzamy, kiedy my zaczynamy emanować więcej pozytywnymi energiami, one już nie mają tam miejsca. One zresztą też czują, że mają tą blokadę i że nie mają jak od nas ssać. Więc często same nawet się ulatniają, albo też się zaczynają przystosowywać, że zaczynają się zmieniać pod wpływem tego, co obserwują w nas samych. Więc obyśmy mieli jak najwięcej takich właśnie efektów naszego, naszego działania. Niekoniecznie to działa tak, wiecie, od razu, ale pod wpływem takiego dłuższego naszego, dłuższej naszej pracy nad sobą, kiedy też osoby widzą, jak się czujemy ze sobą, jak się rozwijamy, zaczynamy inspirować naszą, naszym, naszą istotą, naszym życiem, zaczynamy być takim przykładem dla innych, ich to inspiruje i też zaczynają się interesować tym, a co ja mógłbym zrobić, żeby też tak żyć, żeby być szczęśliwym. I zaczyna się ta refleksja i też znowu nad sobą samym, czy czasem nie podążaliśmy za jakimiś programami, które nam wmawiały, że żeby coś osiągnąć, na przykład musimy komuś zabrać. Absolutnie nie musimy, ale do tego też musimy gdzieś tam wszyscy po kolei dojść. Tak więc im bardziej jesteśmy otworzeni na tę energię, im bardziej je czujemy. Jeżeli czujemy się wysysani, to odcinajmy się jak najszybciej. Żadna interakcja nie, polega, nie powinna polegać na tym, że my czujemy się gorzej, że czujemy, jak ktoś by zabrał z nas energię. W zdrowych relacjach czujemy się naenergetyzowani, mimo że rozmawiamy, mimo że działamy, mimo że różne rzeczy robimy z tymi osobami, pod koniec dnia my czujemy się jeszcze bardziej naładowani energią w taki pozytywny sposób i ta osoba czuje to samo. <laughs> To też warto podkreślić.
Jak to się zadziało? No bo mamy efekt synergii. Każde z nas emanowało tą dobrą energią, ona się akumulowała i mnożyła poprzez to, że była taka sama, takiej samej jakości. A im bardziej działamy z serca, tym bardziej działamy z tej energii jedności, której mamy nieograniczony potencjał, mamy nieograniczoną ilość. I często pojawiają się wtedy też różne synchronizacje, różne jeszcze dodatkowe energie, które wpadają nam w spektrum, bo my sami ze sobą się dobrze czujemy. To, co myślę, że jeszcze warto dodać w kontekście wampirów w ogóle, jako tych istot, zauważmy, że one czerpią energię z krwi. One y, ssają tą y, krew z danej istoty, z tej ofiary swojej. I to jest też bardzo ważny motyw, jeśli chodzi o no, przechodzenie przez te różne tematy ezoteryczne, ponieważ krew jest tym nośnikiem naszej życiowej energii. Więc myślę, że nie bez powodu taka istota wampira, czy, czy rzeczywista, czy nierzeczywista, została przedstawiona w ten sposób, ponieważ ona ży- żywi się życiową energią, która jest zakumulowana w krwi. Krew swoją drogą też jest bardzo ciekawym tematem, ponieważ jest to właśnie ta nasza esencja, która jest w postaci ciekłej, bardzo przypominającym wodę. Woda jest tym nośnikiem energii, nośnikiem informacji i to jest to źródło dla nas, tej naszej esencji. Też się już natknęłam na to, że woda w tym takim właśnie stanie, że tak powiem, rzeczywiście tej, tej wody eterycznej, ona będzie właśnie przypominała tą gęstością bardziej naszą krew niż taką wodę, którą mamy z kranu. Tą wodę, którą mamy w kranie, to nie jest ta właśnie woda, ta woda nasza, taka życiowa, ona jest bardziej, byśmy powiedzieli, gęsta, taka bardziej jak kleista. Angielskie słowo glue mi takie przychodzi do głowy, taka bardziej galaretkowata, może, nie wiem. A myślę, że wiecie, o co mi chodzi, bo, bo każdy wie, jak, jak wygląda nasza krew. No i właśnie to jest ten najlepszy nośnik naszej życiowej energii, więc myślę, że nie bez powodu istota takiego wampira właśnie była utożsamiana z tą energią. No i w ogóle temat energii krwi i jak ona jest wykorzystywana przez istoty, które mają niekoniecznie dobre intencje do różnych rytuałów. Nie bez powodu właśnie jest ten motyw wykorzystywany też w rytuałach u nas w kościele. I myślę, że też warto się zastanowić nad tym, zanim będziemy brali udział w takich rytuałach, czy aby na pewno Jezus wypowiedział takie słowa, czy w ogóle przedstawił tego typu rytuał pod tytułem Jedzcie moje ciało i pijcie moją krew. Czy ktokolwiek w ogóle powinien pić czyjąś krew, czy jeść czyjeś ciało? Lub też czy ten rytuał nie został w jakiś sposób zmodyfikowany, ponieważ na tym też polega czarna magia, o której będziemy sobie mówić w kolejnym odcinku, tak z grubsza <laughs> powiedziałabym, bo też nie chcę w to za bardzo się zagłębiać. Generalnie czarna magia odwraca pewne fundamentalne energie, ponieważ nie ma swoich własnych i na ich podstawie tworzy swoje rytuały, żeby podtrzymać swoje życie. Więc to też myślę, że warto gdzieś zaznaczyć i mieć z tyłu głowy, że takie rytuały związane z krwią są jak najbardziej związane właśnie z tym czerpaniem energii życiowej, czymś, co w nas płynie. No i myślę, że właśnie nie bez powodu takie utożsamienie tego wampira z krwią. Natomiast no tutaj w kontekście mówiliśmy bardziej o w ogóle wampirach energetycznych. Wstrzymywałabym się może jeszcze, tak podkreślę, od nazywania ludzi wampirami energetycznymi, ponieważ no miejmy gdzieś na względzie to, że wiele z naszych zachowań wynika właśnie z tych różnych programów, które dostaliśmy. I pamiętajmy, że tak samo jak my nie jesteśmy tymi programami, tak wiele osób, które gdzieś jest w naszym spektrum, no też polega na tych programach, ale nimi nie jest. Więc nie identyfikujmy od razu wszystkich, którzy może lecą na którymś z tych programów i czerpią od innych, że od razu to oni są tymi wampirami energetycznymi. Wykazują pewne zachowania wampirów energetycznych, ale to nie znaczy, że nimi są. I tak samo jak my możemy się z nich wyzwolić, bo też na pewno każdy z nas się gdzieś złapie na tym. Jestem o tym przekonana, niewiele osób znam, które byłyby w stanie powiedzieć, że stuprocentowo nie poddały się gdzieś temu programowi. Więc maj, miejmy tą wyrozumiałość dla siebie i miejmy tą wyrozumiałość dla innych i korygujmy to, co sobie uświadamiamy. Bo na tym to wszystko polega, że mamy sobie to uświadomić i znaleźć tą drogę, która jest ta właściwa, która jest rzeczywiście boską połączoną w symbiozie, <laughs> bo tak się da i można zarówno my będziemy korzystać, jak i inne osoby. Nie musimy na nikim żerować i nie musi to być naszym priorytetem, żeby korzyści mieć tylko dla siebie. Zastanówmy się też, jakie emocje przekazujemy innym i w jakie samopoczucie wprawiamy innych naszą istotą. Bo od tego się też zaczyna, że to, co ema-, czym emanujemy na zewnątrz, to będzie też do nas wracało. I oczywiście są też istoty, które mogą przy nas się dobrze nie czuć, niekomfortowo, właśnie dlatego, że emanujemy pozytywną energią, do której one nie są dostosowane. No ale zostawmy to na bok. Na początku naprawdę najważniejsze będzie to, żeby, y, transmutować jak najwięcej energii, dawać z siebie pozytywną. Jeżeli rzeczywiście dajemy pozytywną energię, y, to, to wtedy no trudno, jeżeli ktoś jeszcze nie jest, y, gotowy na nią.
W pewnym momencie może do nas wróci, kiedy też sobie to uświadomi. A jeśli chodzi o te wszystkie istoty, które od nas czerpią i, i czerpią tak jednostronnie, to tak jak wspominałam, zastanówmy się, czy rzeczywiście muszą być w naszym spektrum, czy nie lepiej się odciąć. Niejednokrotnie to po prostu wychodzi naturalnie, więc nie trzeba żadnych drastycznych tutaj scen wyprawiać i tym podobnych i po prostu pozwolić um, oczyścić swoją energię, oczyścić to spektrum y, z tych różnych osób, tak żeby też ta nowa, dobra energia mogła się z nami połączyć. Bo o ile cały czas ktoś tam od nas y, y, ssie tą energię na przykład, albo przekazuje nam negatywną, często też tak bywa, że przy jakiejś osobie czujemy bardzo duże ciśnienie na transmutację, no niestety niekorzystnie dla nas, to też oczyszczamy się z takich osób w naszym spektrum i wtedy dajemy sobie przestrzeń, że tak powiem, energetyczną na to, żeby coś nowego do nas wstąpiło. Więc często potrzebna jest taka mm, strata, y, odcięcie się, mm, żeby zrobić to miejsce i nad tym też bym się pochyliła, bo szczególnie w tych takich żeńskich energiach, gdzie reflektujemy się nad sobą, y, jest to też taki element um, oczyszczania się, tak żebyśmy mogli właśnie potem w te manifestujące energie wejść bardziej aktywne i też przyciągnąć inne takie pozytywne do naszego życia. Mam nadzieję, że to był ciekawy, inspirujący dla Was odcinek. Trzymajcie się ciepło, z całego serca dla Was Aga.